Jesteśmy tuż przed werdyktem. Jakieś pierwsze oceny na gorąco?
Nie jestem aż takim fachowcem pierwszej wody co do muzyki, ale brakowało mi takiego typowego, żywego bluesa. No, powiem inaczej. Było kilka zespołów, które gdzieś się ocierały o bluesa, ale no, werdykt będzie trudny. Do ustalenia będziemy razem z jury mieli dość dużo problemów. Jest kilka talentów, no, i wśród gitarzystów, i wokalistów, ale naprawdę nie będzie łatwo.
Jakiś czarny koń?
Hmm. Jest taki czarny koń, jest, jest. Nawet ładny ten czarny koń jest, no, ale zobaczymy, zobaczymy.
Jeżeli chodzi o samą imprezę, to jakieś też pierwsze wrażenia?
Szczerze powiedziawszy, no nie miałem czasu na przemyślenia, ale cieszę się przede wszystkim, że znowu Las Woda Blues okazuje się trafione w dziesiątkę, że znowu mamy pogodę, jest fajna atmosfera, ludzi przybywa, przyjeżdżają i, i garbusami, i Harley'e przyjeżdżają, motocykliści, no turyści z ościennych tutaj ośrodków i mieszkańcy gminy Sława.
Dziękujemy Markowi pięknie za te jego chwile spędzone na scenie. Za promo gramy z przyjacielem w Bratysławie, Marek Donat. Jeszcze raz wielkie brawa, dziękujemy bardzo. Drodzy Państwo, w tym roku postanowiliśmy przede wszystkim właśnie Jacek i Dorota Łapiński, Łapińscy, Leszek Markowski, moja skromna osoba, aby zaprosić do prowadzenia festiwalu tutaj stojącego naszego przyjaciela.
Myślę, że wieczorem będzie przy pełnej publice występy z tej estrady będą głośne i rzeczywiście bardzo żywe. Myślę, że będzie fajnie, fajna impreza, udana. Na dzisiaj mogę powiedzieć, że głównym reżyserem jest akurat pogoda, słońce.
I dziękujemy bardzo, że przyjął to zaproszenie. Przywitajcie gorąco Kuba Michałek, Radio Luz, audycja
Jest pięknie i myślę, że tak dalej będzie.
I oby tak dalej, dokładnie.
Luz Blues dwa.
Dziękuję bardzo.
Dziękujemy.
Wszystkiego dobrego.